W tym wideo pokażemy, jak można połączyć istniejące konto Google Analytics z AdWords. Zaloguj się do konta AdWords. Kliknij kartę Raportowanie i wybierz Google Analytics. Jeżeli nie masz konta Analytics, kliknij przycisk Kontynuuj, aby się zarejestrować. Pamiętaj, jeżeli konto Analytics zostało utworzone za pomocą AdWords, konta są już ze sobą połączone i nie musisz wykonywać żadnych dodatkowych czynności. Jeżeli natomiast posiadasz już konto Analytics, wybierz opcję Mam już konto Google Analytics. Aby połączyć oba konta, upewnij się, że użyto tego samego adresu konta Google, zarówno w przypadku konta AdWords, jak i Analytics. Z listy rozwijanej Istniejące konto Google Analytics wybierz nazwę konta, z którym ma zostać utworzone połączenie. Jeżeli nie widzisz nazwy użytkownika, dodaj swój adres e-mail AdWords do konta Analytics jako administratora konta. Zachowaj zaznaczenie przy polu wyboru, chyba że masz pewność, że nie chcesz korzystać z opcji automatycznego tagowania docelowego adresu U R L. Kliknij link Połącz konto. I gotowe. Oba konta są teraz połączone.